Dzień dobry, zapraszam na rozmowę z panem profesorem Piotrem Skarżyńskim, jednym ze współzałożycieli Światowego Centrum Słuchu w Kajetanach. Będziemy rozmawiać o społecznej odpowiedzialności w ochronie zdrowia, a w tym szczególnym przypadku w jej obszarze, czyli opiece otolaryngologicznej. Panie profesorze, na czym polega koncepcja One Health, jedno zdrowie i na jakie problemy społeczno-środowiskowe odpowiada?
Witam Państwa serdecznie. To duży zaszczyt być po raz kolejny na tej konferencji. Koncepcja One Health bardzo dobrze wpisuje się w tematykę tej konferencji z racji tego, że patrzymy na nasze zdrowie z kilku aspektów, ale łączymy to wszystko w jedną całość. Co to znaczy? Patrzymy na politykę zdrowotną pod kątem regionalnym, lokalnym, wojewódzkim, krajowym i globalnym, czyli staramy się, aby wszystkie wysiłki na rzecz naszego zdrowia były niezdublowane na różnych etapach, abyśmy właściwie konstruowali plany profilaktyki ochrony zdrowia, rehabilitacji, leczenia z punktu widzenia lokalnego, z punktu widzenia kontynentalnego, międzynarodowego. Oprócz tego podejścia geograficznego, to także z punktu widzenia jest taki, aby nasze zdrowie było analizowane na etapach profilaktyki, diagnozy wczesnej chorób, właściwego leczenia i rehabilitacji. W taki sposób, aby jeśli wykryjemy, na przykład w badaniach przesiewowych, że coś jest nie tak, to aby był właściwy łańcuch, aby pacjent mógł podążać tą drogą w sposób optymalny, bez konieczności dodatkowych manewrów lub usług, które i tak nie wpłyną efektywnie na to, co będzie zrobione. Oraz istotna jest rzecz związana z uczestnikami całego rynku ochrony zdrowia, tak aby nasza osoba mogła we właściwy sposób zadbać o nasze zdrowie pod kątem profilaktyki z wykorzystaniem optymalnym chociażby aplikacji medycznych, aby one mogły w łatwy sposób komunikować się z osobą, która może podjąć decyzję i aby to wszystko było w taki sposób scentralizowane, abyśmy nie tracili czasu, optymalnie podchodzili do wszystkiego i żeby to zdrowie było w centrum uwagi różnych uczestników całego rynku.
Jakie w ogóle w medycynie znaczenie ma obszar społecznej odpowiedzialności?
Medycyna jest niezwykle istotnym elementem tego całego systemu, o którym się często mówi jako społecznej odpowiedzialności. Z jednej strony jesteśmy usługodawcami i usługobiorcami. Mamy osoby, które uczestniczą na rynku i starają się o to zdrowie zadbać, oferując różnego rodzaju usługi w zakresie profilaktyki, leczenia, czy w zakresie tego, aby nasze zdrowie jak najdłużej było na najlepszym poziomie. Często jest to połączone z różnego rodzaju rehabilitacją. Społeczna odpowiedzialność to także to, aby oferować i dostarczać pacjentom lub innym osobom, które jeszcze nie są koniecznie pacjentami, takie usługi, które mogą być optymalne. Chociażby zużywały mniej energii, zużywały mniej jednorazowych opakowań, tak aby one też wpływały na środowisko w sposób optymalny. Ale z drugiej strony Mam też świadomość, że nie zawsze da się być tak odpowiedzialnym, jeśli chodzi o środowisko, no ponieważ każdy z nas chciałby, aby te narzędzia były wysterylizowane, które wymagają dosyć kosztochłonnych, energochłonnych technologii. Musimy to wszystko przeanalizować. Istotnym elementem jest na przykład fakt, że cały przemysł medyczny i farmaceutyczny ma większy udział w rynku gazów cieplarnianych niż cały przemysł lotniczy. Więc musimy dbać o nasze zdrowie, ale w taki sposób, aby nie odbywało się to kosztem jakości i abyśmy na czymś nie zaoszczędzili w taki sposób, co może potem odbić się negatywnie na tym, co możemy zaproponować.
Jak wygląda kwestia realizacji czynnika społecznego S w sektorze medycznym? Z założenia bowiem misją firm z sektora healthcare jest dbanie o człowieka i pacjenta, jednak z drugiej strony kwestie pracownicze są tu realizowane. Chodzi o służbę zdrowia, jej braki kadrowe, a więc długie dyżury, poświęcenie, a więc brak work-life balance. Czyli jeszcze raz powtórzę, jak wygląda kwestia w tym kontekście realizacji czynnika społecznego S w sektorze medycznym.
Realizacja czynnika S w sektorze medycznym jest rzeczywiście specyficzna. Nie jest to tak proste jak w innych gałęziach gospodarki. Nie możemy zamknąć gabinetów o godzinie 18 i nie myśleć o tym, co się dalej wydarzy. Bardzo wiele aspektów pod kątem normowania czasu pracy, pod kątem zakresów obowiązków zostało zrobione nie tylko w Polsce, ale także w innych krajach europejskich. Aspektem, który myślę, że będzie miał największe znaczenie w najbliższym czasie, jest umiejętne wprowadzenie nowych uczestników tego całego systemu pod postacią sekretarek medycznych, pod postacią asystentów medycznych, którzy z wykorzystaniem odpowiednich technologii i systemów informacyjnych będą w stanie odciążyć w niektórych czynnościach te osoby, które są najbardziej obciążone, czyli są to pielęgniarki, lekarze, osoby, które są potrzebne cały czas, a nie będą musieli wykonywać zbędnych czynności, które mogą być przejęte przez inne osoby lub inne systemy.
Co można zrobić, by w służbie zdrowia pracowało się godnie, a więc poświęcenie pacjentom nie oznaczało pożegnania się z życiem prywatnym? Czy jest to możliwe?
Praca w sektorze medycznym związana jest z aspektem niezwykle istotnym, czyli z doświadczeniem. Nie da się pewnej rzeczy przeskoczyć. Doświadczenie, nabycie umiejętności, kompetencji komunikacji z pacjentem, analizy danych pozwala na wypracowanie szybszej, optymalnej decyzji podczas takiej pracy. Pracować godnie się oczywiście, że da. Bardzo dużo zostało tutaj poprawione i właściwe rozplanowanie i odciążenie poszczególnych osób jest podstawowym czynnikiem, który powinien być analizowany w najbliższym czasie, a inny to taki, aby osoba, pacjent, który analizuje swój stan zdrowia, był w stanie szybciej reagować w taki sposób, aby jeśli już coś nam dolega, interwencja była szybsza, a co za tym idzie, mniej inwazyjna i łatwiejsza do przeprowadzenia.
Nie zapominajmy o pacjencie. W służbie zdrowia w Polsce Czasem to pacjent niestety nie jest godnie traktowany i nie przebywa w godnych warunkach. Brakuje też często szacunku. Jak można temu przeciwdziałać?
Podejście do pacjenta i kontakt i kompetencje w kontakcie z różnymi pacjentami w różnym wieku to bardzo ważny element taki psychospołeczny, który powinien być kształcony na oddzielnej ścieżce podczas studiów medycznych na kierunkach w zakresie ochrony zdrowia. Z racji tego też, że wymagania pacjentów zmieniły się, świadomość praw się zmieniła, warto wiedzieć, co możemy i w jaki sposób powinniśmy postępować z pacjentem na takiej ścieżce, aby pacjent czuł się traktowany godnie, a jednocześnie stosował się do naszych zaleceń. Bo z jednej strony mamy często poświęcenie personelu medycznego, z drugiej strony mamy pacjentów, którzy mogą powiedzieć, że nie do końca rozumieją zalecenia lekarskie, więc ten świat, który w tej chwili jest, związany z telefonami, ze smartfonami, z bardzo często komunikacją niewerbalną, niemniej jednak nie może być zastąpiony całkowicie przez kontakty interpersonalne, które cały czas będą bardzo istotne w rozmowie z pacjentem, tak aby to wszystko było dla wszystkich uczestników tego całego systemu godne i zrozumiałe.
Dobro pacjenta jest najważniejsze, tak mówią wszyscy. Jednak warunki funkcjonowania polskich pacjentów nie zawsze są dobre. Jak można zapewnić dobre i godne warunki dla pacjentów? To w Światowym Centrum Słuchu pacjent rzeczywiście ma godziwe warunki i jest odpowiednie godne i wyżywienie, jest ładnie, jest nawet park i zoo dla tych najmłodszych. Czyli da się, ale jak?
Spojrzenie na pacjenta nie tylko z punktu widzenia kontaktu bezpośredniego w gabinecie, a spojrzenie całościowo na miejsce, gdzie pacjent przebywa, jest niezwykle istotne. Dlatego staraliśmy się zawsze tworzyć taką atmosferę, w szczególności dla dzieci, bo ci najmłodsi pacjenci bardzo często są niezwykle wrażliwi na szpital, aby nie traktowali szpitala, że jadą na jakiś zastrzyk, na jakąś terapię, ale jadą do miejsca, które jest dla nich sympatyczne. Więc tworzenie takich stref, które się pozytywnie kojarzą, czy to jest mini zoo, czy to jest jakiś plac zabaw, czy ośrodek, gdzie osoba chciała pojechać, jest bardzo ważne. Wyżywienie pacjentów też jest ważne w taki sposób, aby pacjenci czuli się i zdrowi, i spełnieni, i aby myśleli o tym, aby się rehabilitować jak najszybciej. Myślę, że analiza specjalistów z różnych branż jest potrzebna, tak jak lekarze, pielęgniarki, specjaliści innych zawodów medycznych są osobami, które w trakcie studiów kształcą się w swojej specjalności, powinni wykorzystywać doświadczenia i naukowe, i praktyczne innych osób, które są w stanie dobrze planować i przestrzeń, i architekturę, i kontakty, i całą ścieżkę takiego pacjenta w danym miejscu.
Bardzo dziękuję Państwa i naszym gościem był pan profesor Piotr Henryk Skarżyński ze Światowego Centrum Słuchu, ekspert WHO, a przede wszystkim chirurg otolaryngolog.
Dziękuję Państwu bardzo, miłego dnia życzę.
Zadanie publiczne Rozwój misyjny i instytucjonalny Fundacji im. XBW Ignacego Krasickiego jest sfinansowane ze środków Narodowego Instytutu Wolności Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Rozwoju Organizacji Obywatelskich na lata 2018-2030.